Solaris Urbino dwanaście, czwartej generacji, e, elektryczny, tak jak powiedziałem, i właśnie będziemy się podpinać do pantografa. Moi drodzy, ten kartonik numer taborowy sto. Nagrywamy ładnie. Szybciutkie omówienie. Moi drodzy, a więc tak, kierownica, jak widzicie, otwieranie pierwszych drzwi, drugich, trzecich, tu jest do wszystkich drzwi, e, blokada jednej połówki drzwi, tu jest lewej, a ta druga to jest prawej. Tak, e, to jest tak zwane przyzwolenie, e, przyklęk, przyklęk autobusu, e, hamulec przystankowy i również inne e, światła. No i moi drodzy, tak jak zawsze, kierunkowskazy są na tym samym miejscu, światła e, do zmiany jak się jedzie też, hamulec postojowy wiadomo, tak sama skrzynia. E, moi drodzy, klimatyzacja, tu ładnie do podpięcia, wszystkie te. I tak mniej więcej ten Solaris wygląda. Moi drodzy, delikatnie przystawimy. Tak ten Solaris wygląda. Sterownik ma S R G sześć tysięcy P. Wiadomo, taki jak w P K S-ie. Nagrywałem. Ładny. Wyświetlacze tutaj takie same, tylko tyle, że u nas nie jest R T M, a jest znaczek P K S. No i inaczej są w ogóle wszystkie e, przystanki, tak? E, tutaj jest tak zamontowany. Moi drodzy, tutaj jakby autobus stał na przykład na jakiejś górce. Się daje z tyłu e, pod, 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 pod co? Pod koła. I moi drodzy, teraz sobie jeszcze wyjdziemy zobaczyć tył. Tak jak nagrałem, e, pantograf jest podpięty. Tak on wygląda z tyłu, elektryczny, zero A, dworzec lokalny. Tutaj z tyłu ma takie coś cudzieńko. E, okiem miłośnika, Piotruś, możesz napisać serdecznie, co to jest. Tak jak mówiłem, sto jest podpięty do pantografu. Teraz odpinanie.
Zero A, pięć, pięć, Kasprowice.
Dzięki serdecznie za uwagę i heju.